Siema, siema, z tej strony Hekar, a jest ze mną mój kuzyn przyjaciel.
Dragon, siema, siema, lolo.
<clears throat> Dzisiaj w innych okolicznościach, ponieważ jest taki problem, mój Minecraft się zepsuł i będziemy czekać, co się stanie.
A, w takiej głupiej grze.
No muszę jeszcze napisać, poszukać ogólnie, popatrzeć, ale mi nie działa, co 9 sekund się wyłącza. Dragonowi wyłącza kompa teraz przy Minecrafcie, ale to się myślę naprawi.
To spokojnie, bez nerwów.
Rzeczy. No i postanowiliśmy zagrać w głupią grę przeglądarkową.
Mhm. Taki.
No więc jak teraz zacząć?
Tak, no standardowo, no ja sobie klikam start game i lecimy z tym koksem.
Ale ja poczekaj, cancel start. <laughs> A nie, sorry, nie ten przycisk. Jeszcze raz.
Boże złoty, no. Jeszcze raz, swipe próbę.
Ja nie ogarniam właśnie Zwei, bo to jest Deutschen Gamen. Który ja jestem? Zielony, o.
Tak.
Czemu tu nie ma tych śladów?
Zaraz się włączam. No i lecimy z tym koksem.
O nie, ja tego nie mogę brać. No właśnie. Shit. O, spokój.
Jesus.
O, ale o nie, jestem gruby.
<laughs> Przytyło ci się trochę, koleżko.
O nie, jestem wolny?
Ej, ja nie... A, zapomniałem, że tu nie można w siebie wjeżdżać, dobra. <laughs> Rakowinu wins this round, no widzicie.
Tak.
Rakowinu wygrał, dobra, trzeba Rakowinu pokonać.
Rakowinu won it.
A, łajzo, łajzo, ty. Nie rób mi tak. <laughs>
Buda.
Będziesz.
O! O nie!
O Jezus!
Co ja... Kurde, nie ta strona, czekaj. <laughs>
No kurde, ty! O, wygrałem!
Wygrałeś.
<laughs> Dobra, Rakowinu też mamy, dobra, jesteśmy równo. <laughs> No ty, <laughs> wiesz, ja jestem taki niebezpieczny.
O nie, szybko, szybko, szybko. O nie.
<laughs>
O. Czyli czerwone to jest dla przeciwnika.
Tak. Niam.
O, danke schön. O, wezmę ci to, kochanieńki. Nawet razy dwa.
A weź se razy dwa.
Uhu.
Ło, stary! <laughs> O kurde, grubo.
Stary, double, double shot. Normalnie.
O kurde, grubo było. O stary, poczekaj. A, myślałem, że cię zdążę tam.
Napisałem na czacie Kick Dragon, nie? Ach, ja zły. Hach, co to jest? O nie, nie bierz tego.
A, nie mam do tego dostępu.
Ty. Ha, ja jestem niewidzialny. Ha, po co ja to wziąłem? Ha, a masz telefon. No nie no.
No nie.
<laughs> Nie trafił.
Co z tego? Ale i tak mam ten...
Jest 2-2, stary.
No.
Dobra, kochani, ogólnie kochajcie nas.
Ale ja wam powiem, że piszcie, jak wam się podoba, czy by wam się podoba seria z takich głupich gier przeglądarkowych.
To się zastanowimy na pewno.
Tak, bo to my tu mamy bekę z tego.
O nie, jestem tłusty. A masz. Sielepo. Nie trafisz. <gasps> Jedrek op. O nie, nie rób mi tego.
<laughs>
Czekaj, bo już mam teraz normalnie, a ja chcę wylecieć i tobie zrobić żart. O nie, przegrałem. Jestem cienki. O, prowadzę.
No i tak ma ta gra wyglądać, no. <laughs> O nie.
A masz.
Woo! <laughs>
Double, triple. <laughs> Dragon normalnie już szaleje. Ups.
Serio?
Serio? A w oryginale można przelatywać przez ściany.
Nie.
Tak.
Nie, to jeżeli weźmiesz jakąś kulkę specjalną.
A, dobra, to się.
Brawo.
No nie.
Ja ci teraz opykam, ty.
Nie opykasz mnie. Ja jestem op. I ja cię opykam. Haha.
<laughs> Kurde! O, ty wziąłeś na odwrócenie mi!
Nie wziąłem ci nic.
Nie? No to źle popatrzyłem na przyciski. Dobra, fajnie, ale i tak prowadzę. <laughs> Dobra, nieźle.
Cielepa. Wiedźmy w siebie. Jeszcze już nie, już nie.
<laughs>
<laughs> Ty będziesz pierwszy.
Nigdy nie wiem, co te trzy kulki robiły. No nie! <laughs>
Czekaj, bo ja teraz się muszę skupić.
Teraz, uwaga, bo teraz jest trudno, teraz jest akcja.
Przyleciałem. O, jestem żółwiem.
Uwaga, bo teraz jest akcja.
<gasps> Oż ty zły. A ty jesteś bad boy, nie no. A ja przelecę przez dziurkę i co?
O! <laughs>
Paweł jest op.
No 4-4, robi się ciekawie.
Ale stary, przeleciałem przez twoją dziurkę.
<laughs>
<laughs>
Ty niedobry, ty.
Chcesz być gruby?
Nie.
Jesteś. Uuu, uwaga. Jesteś cały normalnie. O, ja to sobie wezmę, bo to jest super. Bum.
Dankę.
A, no tak, tobie też użyłam. O nie.
<laughs>
Muszę to skasować. Hech.
O, zdążył. Szalony. O nie. O nie! <laughs> God damn it! <laughs> Nie. Prowadziłem 2 punktami, a jestem teraz minka fryta, ty. Przydałoby się to zrobić. Czemu jestem różowy tak poza tym?
Ja to wygram. Bo jesteś cielepą.
Chciałbym być zielony.
Bo ja jestem fajny. No nie. Ach, ty zły.
W slow motion.
Nie!
<laughs>
Idę po 6 kulek. Tu już na górze nie przelecisz, więc mam luz. O nie, teraz jak ja to przelecę?
Nie wiem teraz, co się dzieje. Ty klocku, ty.
Ale ci zrobiłem, umiem przez dziurki przelatywać.
Ty jesteś ninja.
No.
Rakowino wygrało. Dobra, ja nie wiem, gdzieś tu. Daleko od Pawła, bo on dobry jest w tą grę.
Nigdy w nią nie grałem. Tak samo jak Dragon. Takie oczko teraz ci puszczam, nie?
No ja wiem.
O, odwrócę ci strony. Bum.
No! <laughs> Zawsze się tym rypnę. Nie martwcie się, to wszystko jest ustawione.
Tak, jasne.
<laughs> Tak naprawdę to ja mu daję wygrać po prostu.
Tak,
<laughs>
No. Zlagowało mi.
Czemu ty myszką klikasz?
Właśnie nie wiem, <laughs> bo chcę to cofnąć.
Dzieło, bo tego rakowidu trzeba trochę podgonić. Ja tą myszkę cofnę, bo trochę...
Aha, nie dogonisz mnie, cieniasie. Jak zdobędę 10 punktów, jestem mistrzem tej gry. Ja mam slow-mo. O, włączę ci energię, stary. O nie, co ja robię?
Właśnie nie wiem. Patrz, jak zrobiłem, stary.
Dobra, teraz ja cię rozpykam. Aż ty zły, aż ty zły.
<laughs> XD.
A ja cię tu zamknę. Aż ty zły. Hach. Teraz cię idę od dołu zamknąć. Szybciej, Paweł. Jesteś dobry, Paweł, jesteś super.
<laughs> To jest tak, jesteś super sexy.
Jest!
<laughs>
Tak, to jest zawsze moje powiedzenie w graniu w gry. Będę grał. <gasps>
O nie! Jak zlamiłem! No nie.
Czekaj, bo ja nie widzę, czy zaczynamy, czy nie, bo piszę akurat, znaczy nie piszę, nie, bo tu nagrywanie. <gasps> O matko, ale się bałem. Ej, weź to na górze, bo jestem ciekaw, co to jest. Chciałem sprawdzić, co to.
To znikają ściany, patrz, co można.
Tak, ja to wygram. <laughs>
To ustawione. <laughs> Na pewno. Ja wiem. Ja mu po prostu daję wygrać na razie.
No tak, tak.
Nie no, żartuję. Wszystko było ustawione. Hekar mi zapłacił 50.
<laughs> Ślepo jedna.
<laughs> Ej, bo dobra, bo teraz jest niefajnie, bo ja używam 3 punkty.
Meczowy. Uhu!
No.
Kochani, widzicie, jak zwykle hekar wygrywa, nie? Powiedzmy, że jak zwykle. Ja chcę narkotyki. Mi się wydaje, że to jest proszek do prania.
<laughs>
Dlaczego po nim mi tak świruje?
Ty ci punie, ty. Ale ci się fuksło, nie?
Jest.
Ja pierdyka.
Ale mam duże dziurki, jak jestem gruby.
<laughs> No.
<laughs>
No nie, chciałem to zebrać. O. Albo nie. Dobra, wygrałeś. Wszystko ładnie ustawione było, tak miało być.
Miał slow motion i się wchrzanił w dziurkę. <laughs> No, a więc kochani, ile tam nagrywamy już?
<laughs> 10 minut, fajnie. No.
To jeszcze jedną rundkę.
Nie, to akurat fajny odcinek jest, dobrze. No to
Komentujcie.
tujcie, subskrybujcie, polecajcie znajomym.
Polecajcie znajomym.
Jak równo ładnie. Dobrze. No to elo.
Kochani, elo!